Będę próbował ten rosół. Dzisiaj z rana znowu gotowałem rosołek. Ale zobaczymy, co z tego rosołku wyjdzie. Ach. Codziennie rosół gotuję. Ja, ja nie wiem. Tak mi smakuje te rosołki z kluskeczkami. No, super. Naprawdę, kochani, ja takie rosoły robię. Gotuję tak jak u mamy. Naprawdę. Jest po prostu zajebisty. Rosół z kury. Dodam sobie jeszcze pieprzu. O, nie za dużo. O. I super, teraz się dobieramy do jedzenia. Chciałem pozdrowić wszystkie rodziny na całym świecie, żeby życzyć wam wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia i słodyczy jako Heniek, ja, Info Poland, menadżer muzyki światowej wam życzę. Mówicie, że to nie ja. Mamy tu na ręce takie lowe, poobijane palce, to chyba ja. Dzisiaj mamy niedzielę, przy niedzieli to rosołek. Hmm. Samemu jak się ugotuje, to jest dopiero rosół. Hmm. Jest marchewka. Wszystko jest. Cebula przypalana też jest. Ktoś mi tłumaczył, że rosół gotuje się trzy godziny. Kochani, wcale to nieprawda. Rosół powinno się gotować godzinę na małym ogniu i wtedy jest klarowny. Wtedy mięso się ugotuje, mięso się wyciąga i jeszcze się trochę podgotuje, doda się przypraw i jest wtedy super. Tak jak ten, co ja zrobiłem. Mhm. Wiecie, jak smakuje rosół ten, co ja jem? Jak się samemu zrobi. Ale to mi przykro, że nie mogę wam poczęstować tym rosołem, ale jeszcze troszeczkę dołożymy sobie klusek, bo za dużo. Ach, wleciała mi gdzieś. <laughs> Za dużo nalałem rosołu. Hop. Ci kluseczki.
Widzicie, sam sobie gotuję, sam sobie żyję. Jak długo to nie wiem, ale na razie żyję i się cieszę z życia. Powinniście się wszyscy cieszyć z życia, póki żyjecie. Ten COVID to jest tak, że trochę ludzi odpornych zostaje, a trochę nieodpornych umiera. To teraz chyba przesadziłem. Lato przyjdzie, znowu roboty w polu. W polu to znaczy w ogrodzie. Podcinanie drzewek, bielenie. To, co pozostało, popodcinać. Oczywiście, jak będzie na to czas. I zdrowie. Pycha. Kochani, wyszedł mi rosołek zajebisty. Zajebisty to nie żadne przekleństwo, tylko słowo. Można mówić na Q, na K. To jest prze przekleństwo. Na H. Ale to... A muszę jeszcze dodać sobie klusku, bo samą wodę nie będę pił. Sam rosół znaczy się. O, op, no. A to jest tego coś się zrobi, co innego. Tam czy, czy gotuję paszę dla swoich zwierząt, dla psów. Mam psów trochę. A jak jeszcze, jeszcze się narodzą, to będzie ich jeszcze więcej, całe podwórko. Tak jak człowiek, tak jak zwierzę, też swój rozum ma. I trzeba o nich dbać, tak jak o człowieka się dba. O mnie to ich nikt nie zadba, tylko sam muszę sobie radzić.
Tak niektórzy mówią, a pomogę ci. Oczami. No. On ci pomoże. Chyba że garbę jak dostanę, to wtedy przy nim pomoże. Cała zima była i żaden mi nie pomógł. Jakoś teraz by na lato pomagać mi chcą. Wszyscy co chcą pomagać, tylko nie przychodzą. Tak pomagają. Mm. Pycha. No, jedną rzecz zrobiłem. Druga rzecz mi się będzie gotować. Pogotuję się trochę ten mój jedzenie, bo tam gotuję kaszę dla psów i dodaję mięso wołowe jeszcze takie specjalne, żeby te psy rosły. Nie tylko będą małe i małe. Pozdrawiam wszystkie rodziny na całym świecie, życzę zdrowia. Ja from Poland, Henio Bryczek, menadżer muzyk, aplikacja na Facebook A P P.